Witam, dzień dobry. Jest 10 maj 2020. Jest dzień wyborów. Ja jestem obywatelem Polski. Polakiem jestem. I pytam ciebie, Budka. Pytam się ciebie, Budka. Co zrobiłeś? Co zrobiłeś do tego, doprowadziłeś? Co zrobiłeś dla mnie jako obywatela, żebym ja dzisiaj poszedł do wyborów, żebym ja spełnił swój obowiązek? Obowiązek to nie jest obowiązek, to jest moje prawo. Budka, dlaczego ty odebrałeś mi prawo? Powiedz mi. Opozycją cała. Dzisiaj jest dzień wyborów i powinniśmy wszyscy głosować, my obywatele. Budka, ty nie jesteś sam na tym świecie, w tym kraju. Jak wy to nazywacie, ten kraj. W Polsce tutaj. To nie jesteś tylko ty sam i twoja partyjka, partia, partyjka i jeszcze inni tam krzykacze. Wy nie jesteście sami, bo jest nas 30 milionów, którzy mają prawo zagłosować. Powiedz, ja się nie pytam rządu, co zrobił, żeby były wybory. Ja się pytam ciebie, jako opozycji. Co ty zrobiłeś dobrego, co zrobiłeś w tym kierunku, żebym ja poszedł dzisiaj na wybory albo oddał głos. Pytam się ciebie. Pytam się ciebie, co ty zrobiłeś? Co zrobiliście? Budka, ja ci powiem jedną rzecz. Mącisz, mącisz, podpalasz, podpalasz Polskę, moją ojczyznę. I my, obywatele, my nie pozwolimy na to, żebyś to robił. Nie pozwolimy. Słuchaj, dla twoich partykularnych interesów, twojej kandydatki, robisz wszystko, bracie, żeby odsunąć wybory. Wiesz, nas, obywateli, nie interesuje twoja partyjka i twoje zagrywki. Nie interesują. Mnie interesuje to, żebym poszedł do wyboru. Rozumiesz to? Ty się boisz, bracie, że twoja kandydatka osiąga już takie poziomy w sondażach, że ty już się nie boisz przegranej z PiS-em, z Dudą. Ty się tego nie boisz. Dla ciebie to już jest obciach, że ty z Kamyszem, z Hołownią przegrywasz i że zostaniesz już na dnie, bo szorujecie dna już. Dno dna, ale to jest... Budka, zrozum, niech do ciebie, do tej łysej pały, twojej ogromnej pały, zresztą na tym szerokim, szerokim czole twoim to jest tam wyryty jak byk napis porażka. Czy ty rozumiesz to? Porażka, bracie. A MKB Twoja kandydatka przedstawia poziom, który wy reprezentujecie właśnie na opozycji wszyscy. To jest właśnie wasz poziom, to jest zero. Wy 2% macie 4, to jest za dużo. Wy powinniście być, jakby były jakieś inne możliwe by były sondaże, to byście, czy w ogóle jakieś, ja nie wiem, kto na was głosuje. Wy powinniście mieć mniej niż zero, bo wy nawet zera nie reprezentujecie. Zera, wy nic nie potraficie zrobić. Podpalacie. Wy to jesteście takie kurwa dzieci, bachory w piaskownicy bawiące się. Jak zabierze się grabki i wiaderko, to płacz. Wrzask, płacz, kurwa, wszystko. Wtedy świat się wali. Budka, to nie na tym polityka polega. Ja jestem obywatelem, obywatelem jestem. Dlaczego ty odbierasz mi prawo i obowiązek i moje właściwie konstytucyjne prawa? Odbierasz, bracie. Weź się za robotę. Wy nie potraficie, wy jesteście nieudacznicy. Nie potraficie nic zrobić. Jak was się nie poklepuje, kim ty jesteś? Powiedz mi, kim ty jesteś? Jak ciebie się nie poklepuje po plecach, to ty jesteś nikim. Nikim. Ty nie potrafisz się nikomu sprzeciwić, tylko idziesz i marynarki zakładasz, bracie. I klepią cię tak po tej łysej pale, po pleckach twoich, mikrych zresztą. Jakby cię tak lepiej klepnął, to byś tak pewno leciał dalej, niż byś widział. Nie chodź na kolanach. Nie chodź na kolanach. Do kogo ty masz pretensje? Że jest pandemia, że jest wirus? Jeżeli się umiesz postawić, to Chińczykom się postaw. Co, PiS wymyślił koronawirusa? To jest ich wina? To jest... Tutaj PiS zarządził, żeby na całym świecie był wirus, co nie? Ty taki debil jesteś. Taka pała łysa, nic nie myśląca. Zresztą wy wszyscy tak na opozycji jesteście. To nic konstruktywnego. Wy nie potraficie nic zrobić. Wy rządzić nie potrafiliście, wy nie potraficie być nawet w opozycji. Jak was nie poklepie, to tak jak mówię, nie poklepie was po pleckach, to wy nie istniejecie. Nie potraficie nic konstruktywnego zrobić, przedstawić, cokolwiek. Co ty, Budka, zrobiłeś dla nas, dla obywateli zwykłych? Przecież nie wszyscy popierają ciebie. Ja jestem też obywatelem, ja mam prawo. Dlaczego ty mi odebrałeś to prawo? I obowiązek właściwie też.
Dzisiaj jest dzień wyborów. I co? Ja siedzę w domu. Ani korespondencyjnie, ani tak, ani siak. Teraz nie chciałeś wyborów, teraz chcesz wybory. Powiedz, czego ty chcesz, co ty umiesz. Wy jesteście bandą, jedną bandą nieudaczników. Nic nie potraficie. Wy nie macie w swojej... Wy jesteście tak liberalni debile, że wam to się myśli, że myślicie, że za was rząd to powinien w ogóle waszych tych popleczników to powinni w ogóle prowadzić za nich firmy. Bo oni też nie potrafią firm prowadzić. Bo miesiąc czasu on sobie nie może pozwolić na to, że ten... No taka jest sytuacja. Taka jest sytuacja, ale nie tylko w Polsce, tylko na świecie. Budka, nie podpalaj Polski, nie podpalaj mojego kraju. Słuchaj, bo ty przesz i przecie do konfrontacji. Ale ja ci mówię, Budka, nie przyjdź, bo to jest zła droga. Zejdź z tej drogi. Zejdź z tej drogi, bo jeżeli ty przesz i podpalasz, palisz to i myślisz, że Polacy wyjdą na ulicę, to może i masz rację. Ale jak wyjdą, to Budka nie będzie dobrze. Budka, ludzie są mądrzy, nie będą rozlewać krwi za ciebie. Nie będą. Tylko mówię ci, wyjdą i wyciągną ciebie i twoich kolesi. Pierwszych, których rozliczą. Ty myślisz, że sobie będziesz siedział w Sejmie i patrzył, jak się krew rozlewa. Nie. Pójdą, wyciągną ciebie i twoich kolesi i rozliczą ciebie pierwszych. Pamiętaj, do tego dążysz? Chcesz tego? Taki mądry jesteś? To nie chciej tego, naprawdę. Zejdź z tej drogi. Ja chcę, jako obywatel Polski, Polak, chcę spokoju. Ja już mam dosyć waszego wrzasku, płaczu waszego. Jest demokracja. Budka, ty weź się zastanów, bo jeżeli jest demokracja, są wybory, ludzie głosują, oddają głos i większość wygrywa. I ten, co zdobędzie największą liczbę głosów, ten rządzi. A jeżeli ty nie potrafisz przekonać ludzi do tego, żeby głosowali na ciebie, no to jest twój problem. To nie wciągaj nas wszystkich, całej Polski. Nie wciągaj nas do tych swoich rozgrywek. Że masz taką kandydatkę? No sorry. Taka jest rzeczywistość. Cytując zresztą klasyka. Klasyczkę po waszemu, nie wiem jak tam. Ale zastanów się, Budka. Zastanów się, bo ty nie jesteś sam. Odbierasz ludziom ich prawa. To ty, nie rząd, tylko ty. I twoja partia, i ogólnie opozycja. Ja jestem prostym obywatelem.
I licz się z tym. Licz się z moim głosem. Licz, bo takich jak ja jest więcej. Nie jesteś sam tutaj, mówię ci. I nie przyjdź do konfrontacji, nie przyjdź. Bo przegrasz, Budka, naprawdę.